Mamy wszystko, czego trzeba. Potężne rękawice, motorówkę, entuzjazm. No, przynajmniej jeden z nas. Ty tryskasz entuzjazmem jak Kaja, kiedy mama każe jej posprzątać pokój. Nieważne. Chodźmy się spotkać z gadżetem.
Zapomniałeś o czymś?
Nie. Miałem nadzieję, że ty zapomniałeś. Dobra, dobra, ale ciężko będzie się żegnać z mamą. I pewnie nie będzie zadowolona, że włożyłem te rękawice.
Może tak, może nie. Kto wie?
Nie! Nie ma mowy!
Ale mamo, proszę!
Żadnego mamo, Kao! Te rękawice są niebezpieczne! Walt! Wytłumacz się w tej chwili!
Rękawice? Może nie tak niebezpieczne, jak myślisz.
Może! To za mało!
Mamo, noszę je już od kilku godzin i...
Co?
Nic mi nie jest! Są bardzo przydatne.
To prawda, początkowo byłem sceptyczny, ale u Kao jest lepiej. Działają inaczej niż u Kobiego.
No i to rękawice taty. To jedyne, co mi po nim zostało.
Próbujesz mi tu zgrywać, biedne dziecko?
Dlaczego to nigdy nie działa?
Oglądasz za dużo tuktaka, skarbie.
Tuktaka? Mamo, jak możesz na coś narzekać, jak nawet nie wiesz, jak to się nazywa?
Nieważne, wróćmy do tematu. Nie będę odbierać ci tych rękawic siłą. Więc, Walt, ty za nie odpowiadasz. Miej je na oku.
Masz moje słowo.
Dobrze. Kao, obiecujesz, że wrócisz do mnie cały i zdrowy?
Oczywiście, mamo. Obiecuję.
To idź. Kop tyłki, rąb i siekaj, wal w kinole. <laughs> Czy jak wy tam, dzieciaki, teraz mówicie. Tylko znajdź tatę i siostrę i sprowadź ich do domu.
Coś ci wpadło do oka, trenerze?
Tak, tak właśnie było. Już dobrze. Chodźmy. Głodna dżungla czeka. Bądź gotowy. Spotkasz jednego z największych mistrzów sztuk walk.
Pozdrów Jayabaję, skarbie.
Powinnaś iść z nami, mamo. Moglibyśmy razem spuszczać łomot. Bylibyśmy nie do zatrzymania.
Trzeba pilnować wioski. Wystarczy, żebym zniknęła na 5 minut, a ktoś dostanie strzałę w kolano i za chwilę nie będzie do czego wracać. Dasz sobie radę. Jesteś kangurek Kao.
Dobry smaczek. <laughs> Strzał w kolano. Skyrim jak nic. Dobra, moment. Jeszcze polecimy do sklepu, a potem płyniemy do tej głodnej dżungli. Tu jest ta port. No do tych. Jakby ktoś myślał, że się nie da. Dobra. Tu potrzebuję 500, ale to życie. To bym sobie kupił. Nie wiem, co to jest, ale to chyba pieniądze. Stary dobry kao. Nie no, ja chętnie bym sobie wziął. Ale nie wiem. No korci, korci. Ale chyba nie. Chociaż nie wiem. Dobra. Trochę pieniędzy i lecimy do tego. Nie wiem, dlaczego tutaj się pieniądze ciągle respią. Skrzynki też. Tak się nazywa tutaj? Chwilę. Mnie obchodzi jedna rzecz, bo mam ogniste rękawice. Tylko skąd wziąć ogień? To mnie bardziej interesuje, bo tam na dole jest ta pajęczyna. I za nią runa. A, jest! Dobra. I pięknie. Runa. I wioska na 100%. Zrobiona. Skrzyneczka. A żeby nie być gołosłownym, wioska 100%. I pięknie. Dobra. Idziemy do pelikana. Zresztą czy to jest syn pelikana z tych poprzednich Kao, czy to ta sama postać? Walt mówi, że może tworzyć wieczne bramy, używaj run, to fajne. Może spróbować jeszcze... Ty, przecież tam byłem.
Oh.
What the heck? A, tu jest podróż. Moment. Jak to są pieniążki, to bym sobie wziął. Dobra. No, jest podróż. Głodna dżungla. Oby się to nie rozwaliło. No dobra. Czy to jest chyba też wioska, ala? Coś takiego jak punkt startowy. Zaraz zobaczymy. Tak. Tak to wygląda trochę. Ale zobaczymy zaraz.
Uuu.
Witaj, Jayabara śmiał. What the fuck? Coś ty powiedziałem na głos? Cicho nie powiedziałem. Uwielbiam, to najlepszy napój na świecie. Okej. Tam.
Hmm?
Coś ciekawego?
Oh.
Tyle razy przyszli, mój jest. Mam nadzieję, że będzie to, wiesz czego potrzebuję jednego kraba.
Hmm? Hmm?
A, to już mówił.
Hmm? Uuu.
Dobra, Kao. Nie mogę się doczekać, aż podniosę go Jayaba. Tylko czekam, aż zobaczysz jego szkołę. Wszyscy chcieli tam trenować.
Hmm?
Okej. Czyli tak samo.
Oh.
A tu do wody wejdę? Nie wejdę. Bo jest za głęboka. Widać to, bo jak można wejść, to widać tą wodę. Że tak to określę. No kurde bela. To jest wioska. Na pewno. O, a propos. No kolejny widzę.
Wow! Nigdy nie widziałem czegoś podobnego.
Głodna dżungla ostatnim razem tak nie wyglądała.
Patrz na ten kryształ. Chyba w jakiś sposób zasila to drzewo.
Tak. I czuć potężną energię. Jej zapach jest skoncentrowana tam. Potężna i niebezpieczna. Ten sam zapach dochodzi z owoców.
Weź głęboki oddech, trenerze, bo to jest też zapach ekscytującej przygody. Chodźmy poszukać słynnego Jayabai.
Hej, ale masz eleganckie rękawice. <laughs> Musisz być poważnym wojownikiem. I szukasz mistrza, tak? Jayabai? Spokojnie, nie podsłuchiwałem, po prostu przechodziłem obok.
Jasne, na pewno. Więc wiesz, gdzie mogę go znaleźć?
Już znalazłeś. Mam go, o! Tu! <laughs> Nie, nie tutaj. Ci, ci, głupi króliczku. Mam go, o, tu. To który ci się podoba? Kieszonkowy Jaya z ruchomymi rękami, wściekły Jaya, mini Jaya? O, ten jest słodki. Spójrz na tę uroczą buźkę.
Interesuje nas taki prawie 3-metrowy. Żyje i oddycha. Kojarzysz?
O, obawiam się, że ten nie jest na sprzedaż.
Wiesz, gdzie jest? Szukałbym na placu treningowym, ale już go nie ma.
Oczywiście, że nie. Teraz liczy się tylko Jaya Bomba. Nie potrzebują już treningu, po prostu piją soczek i on im daje siłę.
To brzmi niepokojąco.
Co kto lubi. Słuchaj, naprawdę nie wiem, jak się dostać do szefa. Jest teraz tak zajęty, że ciężko go złapać.
Liczy się tylko Jaya Bomba, mówisz. Produkują też sok?
Tak, tak, mają całą fabrykę w Dolinie Durianów.
Zaraz, a czemu pytasz?
Mam pomysł. Jaya Baja nie chce, żeby go znaleźć? Niech on znajdzie nas. Kao, zatrzymaj produkcję napoju. Trzeba to zrobić. Nie tylko przez głupią nazwę.
Ale nie możecie! Szef się wścieknie!
Dobrze.
Okej, trenerze, jak sobie życzysz. Chodźmy. Czas na demolkę.
Może jeszcze to przemyślicie? Warto się z tym przespać, nie? <laughs>
<laughs> Okej, ale ja tak chcę pozbierać pieniądze tutaj. Zobaczyć, czy jest tu jakiś handlarz, etc. Bo jak jest, to by się przydało jednak zobaczyć, co ma na sprzedaż. Zwłaszcza patrząc, że ja mam trochę pieniędzy, mam. I pewnie będzie miał jakieś ciuszki. O! No i kurde wykrakała. Gdzie mnie tepnie? Tutaj. Tu coś jest? Nie. Czaj bombę. To w następnym polecimy sobie już na tą dolinę. To jest co? Nic. A tu już można. Tylko krawędziowo. O, tutaj na przykład tylko mogę wejść. Dalej już nie mogę. Bo jak wejdę, to się utopię. Dobra, kryształek. Dobra. Pieniążki, pieniążki. Uuu, w korze są pieniążki. Ciach, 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 ciach. Skocz tam? Ciekawy jestem, czy będzie umiejętność taka, jak była w dwójce w tym kangurku. Mianowicie chodzi mi o to, że skakuję i mogę zakręcić uszami, jak helikopterek. Bo to było dosyć przydatne w dwójce. Jestem ciekaw, ile sposób hejty. Powinienem być na statku od paru godzin. Nie. A jeśli ci mnie oszukali? Aha. Czyli ktoś tutaj czeka na statek. Czy coś czuję, że on nam się wkręci na okręt? Czyli to jest Jayaba. Dobra, zbyłem. Dobra. W tym odcinku to nie będziemy bawić. Mapka. Diament. Skrzynki. Je, kurde. Mapka. Moment. Przy okazji, bo nie patrzyłem, jak to się nazywa. Głodna dżungla. 7 diamentów. Okej.
Wolałem sprawdzić w ten sposób, czy coś tu jest, czy nie ma. Bo jakby nic nie było. Ała! Pizdłem się po uszach. Dobra. Was też pewnie. Dobra. Pieniążki, pieniążki, pieniążki. Nie pogardzę. Ty kur... Przed nagraniem to muszę wymienić baterię w tym. Bo jestem trochę teraz skazany na takie bieganie. Ponieważ coś mi słuchawki, znaczy nie słuchawki, tylko ta myszka mi nie chce współpracować. Dobra. A tu bym mógł wejść spokojnie. Dobra, gdzie to jest? Za przejście. Małpi Park. 17 run. To nie jest Jayapa? No chyba nie. Szkoda. Liczyłem, że to jest Jayapa. Dobra, tutaj... Wiecie co? Chyba zrobiłem zakończenie w tym miejscu, bo jak nie mam tak biegać z kamerką wciągną, bo myszka nie chce współpracować. Gdzie ja ten przejdę przy okazji? Chyba przejście do Jayapa. Dżunglowy tron. Da, to do Jayapa. Dobra. Tu jest kolejny wieczny ten. O, polipa. Ale tu chyba handlarza nie ma. Szkoda. Tak, biegam, biegam, szukam, ale dobra. W tym miejscu zakończymy, żeby też was nie przemęcza. A tu jest co? Rzeczny tor. Czy to jest tak 3-4 światy? Bo tak to jeden świat, jeden odcinek. Na przykład jak był z tym... O, klejnot. Jeden świat, jeden odcinek i tak będziemy robić. Nawet jak będzie trwał 5 minut. A gorzej jak minutę. <laughs> To też. Będziemy się takiego cyklu trzymać. Więc cześć, czołem, nara. Hej!